Cześć, witajcie w kolejnej części transferów i takich tam meczy na przykład, tak jak jest w opisie na moim kanale. I jeżeli nie zasubskrybowaliście, to zasubskrybujcie, na pewno to jest kanał Tymo Gaming. No i jeżeli nie daliście łapki w górę, to dajcie łapkę w górę, jeżeli wam się spodobał filmik. No i okej. Mamy kolejną część i o, Francję na pewno ma. No to weźmiemy go do Holandii. W Holandii zawsze też mogą być dobrzy zawodnicy. No i Włochy. Oczywiście, bo nie ma Włochów. No i zatrudnimy jeszcze za 4 miliony. No i weźmiemy takiego pana. Niemcy są. Na pewno ten jest. Hiszpania jest. Portugalia może. No okej, Portugalia. No i okej. No to lecimy dalej. O, i Kofi. Od dawna o tym marzyłem. Dziękuję za szansę wykazania się w drużynie seniorów. Teraz chcę poznać wszystkim, co mogę wnieść do zespołu. No i jestem pod wrażeniem. Nie będę czytał, bo tam wiadomo. No i to jest Rique. Tak jak w poprzednim filmiku. Sprzedałem go za 28 milionów. No i to jest... A, doskonała ocena. Okazja w sumie, nie ocena, przepraszam. No i mamy tutaj jeszcze, o, mamy prowadzenie kadry. Okej. Chciał ktoś tam pogratulować. No i Sporting Alonso się interesuje. I Gundogan się interesuje PSG. No i 9 milionów 9 tysięcy damy oczywiście 10 milionów więcej. A on daje nam jeszcze procent od sprzedaży, ale nie chcemy. I takie słaba cena. No i zagramy na zwłokę, bo już wiadomo, że no, by się zdenerwował i by nie chciał. A teraz może by chcieć tego pana. Nie wiem, ale to są moi chłopaki, moi kumple. O, niestety odrzucimy. Krzyczą na okrągło moi koledzy. No i nic. A nie, przepraszam, Inter Mediolan to jest. Interesuje się. No i 60 milionów podobno i 700 tysięcy. Damy za niego. Nie, przepraszam, nie mogłem tego nie robić, bo to jest najlepszy pomocnik u nas w Barcelonie ogólnie. Więc no dobra, przechodzimy dalej do zaproszeń. Zaraz. Alkarun na pewno chce przejść? Zastanówmy się. Czy to będzie dobry transfer? Czy na pewno? Oni chcą nam zaproponować procent od sprzedaży. Ma kontrofertę i nie chcemy tego procentu. No i tyle zaproponujemy. No i nie chcą jednak. No i okej. Przechodzimy dalej. No i mamy elitę Azji, puchar, trofeum mistrzów i puchar zaproszeniowy. Mamy 6 milionów, 5 milionów 250 tysięcy, 5 milionów 500 tysięcy. No i bierzemy to.
No i dobra, jeżeli wam się podobało, to oglądajcie następną część. Siema. No i witajcie w kolejnym części, w kolejnej. Przepraszam, ale tu podniosę kamerę. No i jeżeli jeszcze nie oglądałaś albo oglądałaś tego filmiku, to ja się nazywam, tych filmików, przepraszam, to ja się nazywam Tymo Gaming. Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście i nie daliście lajka, to dajcie lajka i komentarz. No i dobra, Alcaron. No do Empoli, ale co tam? 3 miliony? To znaczy 4. Bez tego. 950 tysięcy. No i Alcaron chce przejść jednak do Empoli. No i przejdzie do Empoli. No i dobra. Gramy za niedługo meczyk. No i okej. No i Skorup chce. To będzie dobry transfer chyba. Alcarona. Damy 4 miliony. No i dadzą nam oczywiście procent od sprzedaży, co innego. No to damy milion więcej. Znaczy tam o milion mniej niż 4 miliony. Coś. No i okej, nie chcą. Teraz mamy od Atletico Madryt. Od Pablo Gaviego. No i oni się interesują 18-letnim Pablo Gavi. No i okej, oni chcą 79 milionów 800 tysięcy dać za niego. W sumie po co? A to brałem. Jak ja to mogłem. Nie, w sumie dajmy 99, jak się nie interesuje. Nadal taką samą, no to odrzucę, bo nie chciałem, myślałem, że to będzie dobry pożytek, ale jednak stwierdziłem, że nie. Torres na pewno nie.
Tak jak mówiłem, moi koledzy się drżą na okrągło. Znaczy nie mówiłem, że się drżą, ale moi koledzy normalnie nie są tacy. Tak jak muszę powiedzieć. Fajni może są, ale po prostu nie lubię, jak oni krzyczą. Kunde. No nie. No i okej. Mamy kolejny transfer. No i dobra, jeżeli wam się podobało, to dajcie lajka i dajcie w komentarzu znać, czy wam się podobało. Siema, dajcie i oglądajcie kolejną część. Nara. Cześć, jestem Tymo Gaming, a dzisiaj kolejną część pokażę moich transferów i takich meczów. Zaraz będzie, tak jak oglądaliście. W kalendarzu było. No i dobra, Prim. Jeżeli nie subskrybujecie i jeszcze nie daliście lajka, to dajcie lajka i komentarz pod koniec możecie dać. Nie bójcie się, ja wam nic tam nie napiszę złego. Chyba że ktoś mnie skrytykuje. I to mocno. Dobra, zagramy na zwłokę. No i dobra, negocjujemy. No i okej, oni o 50 tysięcy więcej chcą. Może ta ostateczna szansa. Dam im 2 miliony. No i nie doszli do porozumienia. No i Guju do Empoli, tak jak Alcaron. Pewnie chce zagrać. Empoli inwestuje w takich zawodników, takich młodych.
No i nie chcą jednak za taką kwotę, którą im zaproponowałem. No i dzień meczowy. No i zobaczmy, jaki oni mają skład. Okej, mamy na Żelitona uważać. No i tyle. Isaka i takich innych dobrych. O, Bruno Guimaraes jest. No i mamy taki skład. No i dobra. No i... O, co się tu dzieje? No i tutaj oczywiście bierze tutaj Felix. Dobra, Rafinha, lewy. Lewy, nie. No i dobra, leć. Leć. No i gol oczywiście dla Newcastle. No błąd. Właśnie się zastanawiałem, dlaczego oni taki błąd zrobili w obronie. Jeżeli chcecie, to mogę zaraz zagrać tych typków. Bierzemy tutaj kamerę. Jeżeli chcecie, to mogę zrobić taki filmik, że będę grał w tym meczu, którym wam będę nagrywał. No i nowy menadżer oczywiście zmienił się, czyli ja, czyli Tymo Gaming. Czy taka jakby, taka sama nazwa jak mój kanał, tak jakby. Tylko że bez myślniku to jest. Nie ma razem oczywiście myślniku, to jest razem myślnik, oczywiście. No i okej.
No i chciałem zobaczyć powtórkę, ale no, ja się zaskoczyłem. No i dobra. No i dzięki za oglądanie do kolejnego. Siemano w kolejnej części. Jestem Tymo Gaming. I jeżeli nie oglądałeś albo oglądałaś, to teraz mnie oglądasz może. Jak tam. I jeżeli nie zasubskrybowałeś albo zasubskrybowałaś, to zasubskrybuj na pewno i daj lajka. No i daj potem komentarz, jeżeli ci się podobał. No i chyba zagramy sobie, tak jak mówiłem. Chyba zagramy sobie, bo Barcelona sobie nie radzi. No i okej. Okej. Lecimy Rafinią. Ło! Co ja zrobiłem za błąd? No i okej. Ok. Mamy zagranie z piłką. Mamy kontakt? Nie. Ale może? Teraz nie. Popę. Popę. No i pierwsza połowa za nami. No i okej. Lecimy dalej. Okej, dobra, lecimy. O, karny! Żółta dla Botmana. A nie, jednak nie. Aj! No i jednak nie udało mu się. Próbuję. No i karny. W lewo. W lewo górne. Proszę. No i mamy jednak w środek. No i 2-1. Odrabiamy. Widzowie. No czasami się zdarzają takie momenty, że się odrabia rzeczy, które da się, ale okej. Okej. I mamy? Nie. Nie mamy. Myślałem, że 2-2 będzie.
Jednak... O, Sanito do standard idzie. To jest transfer potwierdzony.
Potencjał na gwiazdę na długie lata.
No i okej. Okej, dobra. Lecimy. Lecimy! Nie! Myślałem, że to Felix zakończy główką.
Wykorzystana.
Okej, dobra. Ojoj, co ja zrobiłem? No co ja tu robię?
Sobie teraz z obroną. Mogą wyrównać. Broni ten strzał, ale co dalej? Nadal niebezpiecznie.
No nie, nie.
Spokojnie łapie piłkę. Tym razem bez trudu, ale ta interwencja sprzed chwili była czymś niesamowitym. Sam nie wiem, jak to obronił. Akcja toczyła się dalej. Dopiero teraz ma okazję, by uspokoić nieco grę.
Bierzemy na...
Lewandowski dośrodkowuje.
No nie, jak wy to zrobiliście, panowie?
Barnes z piłką.
Jeżeli przegram, to nie wiem, co zrobię.
Plecy obrońców.
O, o! No i tak jest!
Remis! Na minuty przed końcem.
No i
Ależ to będzie intensywna końcówka.
lewy, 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 lewy! Nie!
No, dobra to była obrona.
No i...
Jednak tutaj
No dobra. No i siemanko. Do następnej części. No i siemanko w kolejnej części. Jestem Tymo Gaming. Jeżeli nie oglądałeś albo oglądałaś, to zasubskrybujcie ten kanał. I na pewno dajcie lajka i po tym, no, po filmiku dajcie znać, czy wam się podobało. No i okej, lecimy z kolejnymi ostatnimi minutami, które miałem nagrać w wcześniejszej części, ale no dobra.
ostatnie 2 minuty regulaminowego czasu.
Już nie nagrałem, to nie nagrałem.
Mocne wejście, ale czyste.
No, będzie remis, będzie remis. Widzowie.
No i okej. Remis. O, w dwóch meczach też jest remis. Czyli mamy po jednym punkcie. Kolejny mecz. Zaraz. No i Pogoń Szczecin chce takiego Garrido za 2 miliony. Git, ale no jednak trochę więcej zanegocjujemy. Damy więcej, bo oni jak zawsze ktoś musi oczywiście procent. Ja im daję 3 miliony, oni nie chcą. No to im dam w końcu to może ofertę, co oni chcieli bardzo. A może i nie. No i ostatnia szansa, panowie. 100 tysięcy więcej. No i oni chcą. Choć trochę teraz żałuję trochę też. No i na pewno chcą Forda za 1 800 000. No i okej. No i damy milion, takie można powiedzieć, nie wiem ile. Nie obliczałem, bo a, przepraszam. Myślałem, że to jest 3 miliony, a dałem im 2 550 000. To mój błąd. No i plan treningowy. Skupić się na wydajności. Okej. Mam wszystkim dać? Chyba wszystkim ustawię. Tak jak on ma, to czemu nie inni? Nie? Właśnie. Zobaczmy. A czemu nie może wejść Torres? Gavi. Nie zauważyłem. Okej. Przepraszam widzowie, ale się zdziwiłem normalnie. Czemu ten nie może być? Zapomniałem przeczytać też. Trzymał koncentrację. Kto? Estralaka?
Dziwne nazwisko ma. Aha, ten zawodnik. Aston Villa, Sergi Roberto. Nie, nie widzi. Nie widzę właśnie sensu. Okej. Muszę uważać na tych dwóch panów, czyli Laimera i Kane'a. No i tyle. No i okej. Mam taki skład. No i okej.
Słyszymy gwizdek. Ruszamy.
Co ta kamera tak szwankuje?
Bayern Monachium rozpoczyna spotkanie. Rafael Guerreiro.
No i okej.
Joe Williams.
Widzimy się w kolejnej części. Na razie.